Radio Z Chilli.
Hannibal. Zaprasza Hania Rydlewska.
Hania Rydlewska, wracamy do studia, wracamy do rozmowy o bieliźnie. Dawid Koczy, właściciel marki vonCoda, jest dziś z nami. Państwo słuchali muzyki, a Dawid przypomniał sobie, kogo lubi w życiu. Lubi snobów.
Tak, mam kompletną słabość do, do snobów. Nigdy mnie to nie irytowało. Nie mam sobie takich cech też pokładów zazdrości, żeby zazdrościć komuś czegoś. Tego, czy, nie wiem, więcej doświadczył, czy, czy y, ma trochę więcej na koncie. Natomiast y,
Ale lubisz ludzi, którzy snobują się na co? Na, na, na to, że mają jakieś przymioty intelektualne, czy raczej, że posiadają mnóstwo pięknych przedmiotów?
mam słabość do ludzi, którzy również, tak, ale którzy lubią się... Mhm, tak, lubią się też otaczać pięknymi przedmiotami. Zawsze miałem słabość do takich ludzi. E, po prostu tak, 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 taką mam. E, no tak, tak mam.
Tak zostałeś wychowany?
Nie, myślę, że to, znaczy, nie wiem, czy zostałem tak wychowany. Chyba nie. Właśnie zostałem wychowany bardzo w taki e, skromny sposób i w taki, wobec takich naprawdę mm, wielkich wartości, takich podstawowych wartości. Natomiast to jakby jest... E, to chyba moje siostry są zupełnie inne.
Może stąd ta twoja tęsknota za przepychem z kolei, skoro skromne wartości na początku twojego życia, to dzisiaj dążysz w stronę czegoś, co jest bardziej spektakularne, do fajerwerków.
To jest dość zabawne, ponieważ często mm, moi przyjaciele mi mówią, że kiedy idę ulicą, mnóstwo, jest mnóstwo zwróconych oczu w, wokół moją stronę, tak, ja tego w ogóle nie czuję, jakby w ogóle mm, tego nie prowokuję i nie robię tego świadomie kompletnie.
W twoją stronę? A myślisz, że jesteś ekstrawagancki jak na polską ulicę? Czy wyglądasz w sposób ekstrawagancki?
Mm, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, w sensie takim bardziej jestem facetem, który chodzi na co dzień w dresie i raczej nie lubi się ubrać dobrze i,
No ale dzisiaj jesteś w świetnej marynarce, masz biżuterię na sobie.
i to jest właśnie zabawne, ponieważ gdyby nie te sytuacje takie biznesowe albo y, jakieś bardziej oficjalne spotkania, ja praktycznie y, nie zwracam uwagi na to, jak wyglądam kompletnie. I zazwyczaj jest to, to y, suma wielu przypadków. Natomiast no, no już tak jakoś tak jest, że, że przyciąga to uwagę innych.
Przygotowując się do dzisiejszego programu, hmm, przeczytałam, dowiedziałam się o dosyć dramatycznym, bardzo dramatycznym wydarzeniu w twoim życiu. W jednym z wywiadów, w których opowiadałeś o tym, jak powstała twoja marka bielizny, powiedziałeś, że przeżyłeś zawał i że to był jakiś punkt zwrotny w twoim życiu.
Tak, tak, tak się stało mm, ponad rok temu w grudniu i to też dało mi bardzo do myślenia. Znaczy też spowodował ten taki etap, że mm, postanowiłem wrócić do swojego domu, który od ponad siedmiu lat stał pusty zupełnie. Wróciłem na to miejsce, przez wiele miesięcy się przygotowywałem psychicznie do tego, żeby w ogóle jakoś się odbudować i stanąć na nogi.
No i też pokazało mi to, że jakby ta ilość pracy, takiego zaangażowania dla innych przede wszystkim, że może warto trochę pomyśleć o sobie. Nie ukrywam, że było mi bardzo trudno. Natomiast, znaczy przede wszystkim było mi bardzo trudno mentalnie tam przy samej granicy czeskiej, bo to jest trzysta metrów od granicy czeskiej. Ja praktycznie nie wychodziłem przez te miesiące z domu. I na ironię siostry, które jakby mieszkają też niedaleko mnie, powiedziały mi, że widziały mnie, znaczy znacznie rzadziej widziały mnie, aniżeli kiedy odwiedzałem je będąc w Warszawie przez tyle lat.
A ciężko jest zwolnić po tym, jak się żyje na tak wysokich obrotach?
Nie ukrywam, że poza jakby tym zawałem, może nie chcę używać słowa, bo jest takie dość pretensjonalne, jeżeli chodzi o depresję. Natomiast naprawdę to był taki moment, że otwierałem rano oczy i nie wiedziałem, co mam do końca ze sobą zrobić. Znaczy nie potrafiłem, wiedziałem, że potrzebuję takiej pracy, znaczy pracy, takiego sposobu już na życie, że ja muszę zrobić kolejny krok do przodu, że to nie może być krok do tyłu, to nie może być zwolnienie, to nie może być praca od A do Z, która po prostu mnie w jakiś sposób hermetycznie zamyka. I wiedziałem, że po prostu muszę stanąć na nogi, jakby to jest punkt, kiedy muszę udowodnić samemu sobie, że to doświadczenie, które zdobyłem do tej pory, będzie jakby no, wymierne, w sensie to, to się wszystko zwróci, to się wszystko poskłada w jedną całość.
Czy będziesz pracować dla siebie, a nie na przykład w jakiejś korporacji?
Dokładnie tak. To było strasznie trudne, natomiast skoro twierdziłem, że przez tyle lat wykonywałem swoją pra- pracę uczciwie i byłem totalnie zaangażowany, praktycznie każdą markę, którą się opiekowałem, traktowałem jak swoją, to stwierdziłem, że po prostu musi się udać. Chociaż to nie było trudne. I chyba najbardziej wspierała mnie mama, która w pewnym momencie po prostu w to wszystko uwierzyła. Chociaż nie ukrywam, że brzmiało to egzotycznie. Bielizna męska, mm, tak szalona, egzotyczna. Yy, no, nie ukrywam, że to było trudne.
Dawid Koczy jest dzisiaj Państwa i moim gościem. Krótka przerwa teraz, zaraz wracamy do tego spotkania.
Hannibal w Radiu Z Chilli.